I Marcin Kusy z Radiowej Jedynki. To jest bardzo ważny wieczór dla nas radiowców, ponieważ dzisiaj radiowcy doceniają pracę radiowców. I to słowo wielokrotnie padnie z tej anteny, tym bardziej jest nam miło, że możemy Państwa w tej sali, wspaniałej sali koncertowej przywitać.
Bardzo serdecznie witamy członków Rady Nadzorczej Polskiego Radia oraz panią prezes Zarządu Polskiego Radia, doktor Barbarę Stanisławczyk.
Witamy. Miał być z nami pan Krzysztof Czabański, przewodniczący Rady Mediów Narodowych. Otrzymaliśmy informację, że obowiązki parlamentarzysty nie pozwolą mu wziąć udziału w dzisiejszym uroczystym wieczorze, a zatem pozwolę sobie przywitać bardzo serdecznie pana Stanisława Bukowskiego, który jest doradcą pana przewodniczącego. Witamy serdecznie.
Raz jeszcze witamy wszystkich Państwa, naszych dostojnych gości. Proszę Państwa, dzisiejszy wieczór rozpoczniemy od wręczenia wyjątkowej nagrody wyjątkowemu twórcy. Z jego utworów i talentów korzystał zarówno Teatr Polskiego Radia, jak i właściwie wszystkie anteny Polskiego Radia. Zapraszam na scenę panią prezes Zarządu Polskiego Radia, doktor Barbarę Stanisławczyk. Prosimy.
Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, tę nagrodę można otrzymać raz w życiu. Byli nią wyróżnieni wspaniali twórcy związani z Polskim Radiem, wspaniali dziennikarze, najlepsze radiowe głosy, ale także ci, którzy stoją, pracują w głębi radia, w cieniu, ale od których zależy to, że jakość dźwięku jest wspaniała, jest piękna. Laureata, laureatami tej nagrody byli ci, którzy stali się później świętymi. Jeden taki był. Mam na myśli oczywiście naszego wielkiego papieża Jana Pawła drugiego, który został uhonorowany diamentowym y, mikrofonem Polskiego Radia. To było w dwutysięcznym roku. Dziś wręczamy złote mikrofony. Wieść radiowa niesie, że o złotym mikrofonie marzy każdy radiowiec. Dla jednych jest to zwieńczenie, może podsumowanie e, dorobku życia, dla innych jest to tak zwany twórczy kop. Motywacja, żeby pracować jeszcze lepiej, jeszcze więcej, żeby tworzyć piękniej. Dla Polskiego Radia jest to radość i zaszczyt, że możemy wpisać do Wielkiej Księgi Laureatów kolejne nazwisko. Proszę Państwa, moim osobistym pragnieniem i nadzieją jest, żeby złoty mikrofon był symbolem najwyższych standardów pracy dziennikarskiej, ale też ludzkich standardów. Idea, ideałem jest bowiem, żeby dzieło pozostawało w szlachetnej zgodzie z jego twórcą, z duchem jego twórcy, z osobowością.
Tych dzieł i tej zgody wszystkim Państwu, laureatom, Polskiemu Radiu serdecznie życzę i za dzieło, i za tę zgodę bardzo dziękuję, gratuluję i wszystkich Państwa serdecznie witam na gali wręczenia Złotych Mikrofonów Polskiego Radia.
Proszę Państwa, miło mi poinformować, że Zarząd Polskiego Radia postanowił przyznać w tym roku honorowy Złoty Mikrofon, który jest nagrodą przyznawaną okazjonalnie osobowościom radiowym, pracownikom i współpracownikom Polskiego Radia za wybitne zasługi dla radia publicznego.
Na samym początku urzekł mnie takimi słowami, że anioł niósł zwiastowanie ciężko jak złoty kamień albo jak krwawy owoc. Jak to usłyszałem, to mówię, no to musi być ktoś. A potem to tylko narastało. Że za każdym razem, kiedy go słuchałem, to zyskiwałem ogrom wiedzy, całą masę takiego niebanalnego humoru. No a potem to już właściwie został takim moim przeszywanym ojcem chrzestnym. No nie mam słów, by podziękować. Jest po prostu kimś.
Jest artystą wszechstronnym, jest jednocześnie artystą bardzo polskim. W jego twórczości odzwierciedla się los trzech pokoleń Polaków. W Teatrze Polskiego Radia realizowaliśmy niemal wszystkie jego utwory, na pewno wszystkie najważniejsze, począwszy od śpiewogry Po górach, po chmurach, skończywszy na Wieczorniku. Ostatnią premierą była autobiografia, w której artysta sam opowiadał o swoim życiu.
Wielokrotnie mówiłem tę poezję na estradzie. Przekonałem się, jaką siłę mają te pytania, te wielkie pytania o własną tożsamość, o swoje miejsce w świecie, filtrowane przez niepewność towarzyszącą każdemu z nas, poprzez słabość nawet. Przekonałem się, jak często publiczność utożsamia się z tymi pytaniami. Zdaję sobie też sprawę z tego, że wiele z jego wierszy funkcjonuje już bez kontekstu autora, oddzielnie od niego, nawet nie zdaje sobie sprawy publiczność, że to są jego słowa.
Jest prawdziwy, mądry, dowcipny, przyjacielski, rubaszny.
Jeszcze chwila emocji, proszę Państwa. Zapraszam raz jeszcze Panią Prezes i Pani Prezes poproszę o ogłoszenie laureata honorowego Złotego Mikrofonu.
Wielka chwila, proszę Państwa. Za ogromny wkład w kształtowanie wyobraźni poetyckiej słuchaczy Polskiego Radia laureatem honorowego Złotego Mikrofonu zostaje pan Ernest Bryll.
Zapraszamy na scenę, Panie Erneście.
Dziękuję i ponoć ja mam coś powiedzieć, kochani. Otóż ja wam powiem, za co to jest. Za wysługę lat. Bo wiecie, kiedy ja pierwszy raz dałem głos w Polskim Radiu i właściwie pierwszym moim wierszem w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim w Radiu Gdańskim u pani Róży Ostrowskiej, która prowadziła takie audycje młodych poetów, bo mi się nagle zachciało napisać wiersz. Nigdy przedtem nie pisałem i wpadłem. I wpadłem i dziękuję, ale w ogóle muszę podziękować głównie Teatrowi Polskiego Radia i mojemu przyjacielowi Kukule, bo oni i szereg aktorów, którzy tu byli, jeszcze recytują moje wiersze, oni troszeczkę mają niedobrze w głowie, bo się moją twórczością zajmują, tak jak za chwilę Marcin Styczeń, który też jest w ogóle młodszy ode mnie i nie wiem, po co się zajmuje. Ja mogę powiedzieć tak, będę się starał, ale nie wymagajcie ode mnie, żebym został świętym, jak laureat diamentowego mikrofonu. No, to już nie, nie wypowiem. Dziękuję.
Pani prezes, serdecznie dziękujemy. Natomiast panie Erneście, jeżeli pan pozwoli, proszę zostać z nami na scenie, bowiem i dla pana, i dla państwa mamy wyjątkową muzyczną niespodziankę.
No właśnie, szczerze mówiąc, pan Ernest trochę zdradził już, ale